Dobra.
Hej!
Hej, tutaj Szalone Przyjaciółki.
Tutaj Szalone Przyjaciółki. To od razu mówię, że to jest druga część bitej śmietany. Wiem, że nie jesteśmy w bitej śmietanie, wiem, że nie jesteśmy w wannie. Po prostu nagle nam się wyłączył aparat.
Wiem, że jesteśmy w innych ciuchach, nie jesteśmy mokre.
Tak, po prostu nagle nam się wyłączył aparat i nie chciałyśmy tego robić od nowa. Chyba rozumiecie, jeśli to oglądaliście.
Bo, bo mój aparat nie chce się połączyć ani z jej laptopem, ani z moim laptopem.
Tak, a tam nagrałyśmy część drugą.
A przepraszam, mamy jakieś głupie laptopy?
A część drugą nagrałyśmy tam, z czego teraz tylko nie wiemy, na którym momencie się zatrzymało, chociaż oglądałyśmy, ale już dobrze nie pamiętam.
<laughs> Nie. Ale tam mówiłyśmy i no chciałyśmy tylko powiedzieć bardzo za to przepraszam, tak się nagle w dziwnym momencie to zatrzymało.
Tak, i, yy, i od razu mówię, że jeżeli jakieś dziwne dźwięki, to po prostu strasznie deszcz pada, wieje, więc może słychać kapanie o okna.
Jeszcze i to sztuczne, i to takie, że jest takie trochę żółte, to już takie pełno trochę, to jest sztuczne w ogóle źródło, sztuczne źródło światła, przepraszamy, to mówię tak trochę logicznie, tak trochę przyrodniczo, bo mam przyrodę, jestem w szóstej klasie, więc już to mieliśmy.
Tak. To jest lampa. Tak. To jest lampa, więc dlatego możemy wychodzić jakoś dziwnie, bo lepiej się nagrywa to w naturalnym świetle.
Piękna. A jeśli jakieś jeszcze dziwne głosy, to też jest pies, to jest jej pies.
Tak, i ogólnie chciałyśmy powiedzieć: lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Komentujcie i subskrybujcie. Przepraszam, tak wykreślam to subskrybujcie, ale tak.
Najbardziej nam zależy na subskrypcjach naszego kanału.
No tak.
Mm. No. Y, I chciałabym dodać, że będzie nowy sezon.
Że będzie nowy sezon. Znaczy nie nowy, tylko w ogóle będzie.
No tak.
Będzie sezon.
Y, nie, tak, bo miałyśmy mieć program na wiosnę, ale o no, mamy już gadżety, wymyśliłyśmy i wiem...
Miał być... I tak w ogóle bardzo cieszymy, że właśnie Śnieżynka. Myślałam, że to będzie Śnieżynka, tak się cieszę.
Tak, śnieżynka!
I...
Z czego niestety powiem wam, że domyśliłyśmy się tego, chciałyśmy nawet...
Może się moim pochwalić, Katie.
Chciałyśmy nawet zrobić y, śnieżynkę jakoś zimą w przyszłym roku, z czego zrobimy, po prostu myślałyśmy o tym, znaczy nie wiem, kiedy Banshee o tym myślała.
I zrobimy. Nie ona o tym wcześniej.
Tak, ale my nie wiedziałyśmy, że ona to zrobiła i już chciałyśmy zrobić tą śnieżynkę.
My to myśleliśmy trochę później, nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Potem zastanawialiśmy, jakie to może być sezon i...
Tak, i potem nam wpadło, że może to będzie śnieżynka. Najpierw trochę na żarty, ale potem w to uwierzyłyśmy i odkryłyśmy sezon.
I w niektórych odcinkach będziemy w koszulkach Banshee.
Tak, bo ja już ogólnie dwie zamówiłam, z czego trzecią w lutym zamówię.
I poszewkę na poduszkę.
Tak, poszywkę na poduszkę, z czego czasami może poduszka będzie w tle. Ona też będzie miała trzy te same koszulki, bo nam się podobają. Nie wiem, kiedy tak gdzieś zamówisz? Ja pod koniec lutego zamówię tą jedną, a dwie już do mnie idą.
Ja w styczniu. Ja w styczniu. I dopiero będziemy nosić te koszulki, kiedy wszystkie będziemy miały te same. Znaczy na filmikach się postaramy. Jeśli będziemy miały, to przepraszamy, ale będziemy miały głównie te same, bo, bo lubimy mieć te same ciuchy.
No.
Czego zamówiłeś? Ja, znaczy będziemy mieć taką w tatuaże, będziemy mieć z logiem i z Banshee w śnieżynkach, z czego ja ją dopiero będę mieć pod koniec lutego, bo już zamówiłam.
Bo tam ma nowe włosy i najbardziej nam się podoba nasza śnieżynka ze śnieżynką.
Tak.
No i serdecznie, no i jak jeszcze, i zapraszam was do innych filmików, bo też oczywiście.
Tak.
Yy, no i zapraszam was do tych kanałów, które były pod naszym pierwszym filmikiem wypisane.
Tak, jeszcze tam nie dodałyśmy nie krytyk, krytyk, ale jest zasub...
Yy. Ale do niego serdecznie najbardziej zapraszamy i...
Ale jest zasubskrybowany przez nasz kanał, więc...
Więc będzie nam napisane, dopiszemy go.
Tak, postaramy się y, dzisiaj, kiedy wrzucimy filmik.
No i serdecznie was zapraszam na, na nasz no, na, no, na nasz taki sezon, nasz amatorski program.
Tak, który nie wiemy, jak wyjdzie, może nawet nie będzie pokazany do końca logo, nie wiemy, czy nam się to na pewno uda wkleić, ale postaramy się. Yy, dowiecie się niedługo, jaki to będzie program.
Postaramy się.
A, i program będzie w każdą sobotę, z czego niektóre będą może nagrywane wcześniej, bo ja może do kuzynek w weekend wyjadę, ona do dziadków, więc czasami będą nagrywane wcześniej, ale zawsze, zawsze będą wrzucane w sobotę.
Aha, jeśli ktoś... Albo nie mamy czasu, bo to przez szkołę.
Postaramy się przynajmniej.
Znaczy, bo to wrzucimy jeszcze w ogóle w piątek, dziewiątego stycznia. I tak w ogóle zapomniałyśmy, zapomniałyśmy o tym wam tego życzyć, ale szczęśliwego nowego roku.
Tak, dzisiaj to nagrywamy też. Tak, trochę późno.
Zapo- Przepraszam, ale zapomniałyśmy, wszystko nagrywałyśmy w nowym roku.
Tak. I przepraszamy, że jest taki duży odstęp między tą bitą śmietaną, ale po prostu no za, trochę o tym zapomniałyśmy, trochę czasu nie miałyśmy i wiecie, tak.
Znaczy film będzie wrzucony... Znaczy my to nagrywamy tego i no odstęp jest duży, chociaż wiesz, no dni jest odstęp, ale filmików żadnym, bo chcieliśmy poczekać z filmikami wrzucanie, więc przepraszamy, to jest taka trochę długa przerwa od filmików była. No i
Tak, ale wrzucimy, wrzucimy dziś, jutro jakoś wrzucimy te filmiki, bo mamy ich naprawdę dużo nagranych, czego są po prostu nie wrzucone.
to wszystko przy szkoły teraz.
Tak, ale postaramy się je w weekend wszystkie wrzucić.
I w tego nie będzie do końca filmiku, bo mamy w szkole, jesteśmy w szóstej klasie, yy, więc
I naprawdę, no, może niektórzy jesteście starsi, dla was y, szósta klasa była łatwa, ale dla nas na razie jest trudna.
sądzę, że młodsi będą.
Y, także, no i ogólnie dosyć dużo mamy zadawane, więc tak naprawdę przychodzimy do domu, ona je obiad, ja z psem wychodzę, potem, po, potem lekcje, potem już najwyżej jak się spotykamy, to powiem tak, że już jest ciemno, już jest wieczór, już nie mamy czasu, jesteśmy zmęczone.
Albo w naszym wieku. Lekcje. I nie zawsze chcemy i nie, nie zawsze mamy też pomysł. Jeśli chcecie, to podsuwajcie nam pomysły na filmiki.
Tak, pamiętajcie o wyzwaniach, o pytaniach, czekamy.
Tak, czekamy, bo nie mam pomysłów na, na to.
Tak.
Chcemy nagrać, bo bardzo... Znaczy to najbardziej...
Może niektóre pytania w naszym programie sobie same zadamy, jeśli będziemy chciały coś wytłumaczyć, czego wytłumaczymy, dlaczego akurat to. I jeżeli chcecie się dowiedzieć, co to będzie, to oglądajcie, czekajcie na sobotę.
Tak, nie napiszemy od razu, co tam będzie, napiszemy yy, nowy, Co to będzie? Tam napiszemy, co to będzie. Będziemy tam napisane tytuł.
Nowy se-, znaczy nowy program, co to będzie.
Ale po obrazku się domyślicie się tego programu e, przez to, jak będzie na obrazku.
Tak, myślę, że myślę, że was to do końca nie zaskoczy, jeśli oglądaliście nasze poprzednie filmiki, ale mam nadzieję, że nie odgadniecie, bo lubię niespodzianki.
Mówię, już mówię, że to nie będzie nigdy Katy Perry, bo nie będziemy używać imion.
Tak, ani to nie będzie Banshee, od razu mówię.
Że chciałabym chętnie zrobić Katy Perry. <laughs> No ale nie zrobimy, niestety.
Tak.
No dobra, no to zapraszam Was do naszego nowego programu i do naszych innych filmików i łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie.
Tak. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Dobra, to pa pa.
Mua, buziaki!